Czy można zmienić świat bez wojny, bez siły, bez agresji? Czy można sprawić, że Rosja się nawróci, że będzie pokój na świecie, że wszelkie zło zostanie pokonane? Wydaje się to wręcz niemożliwe. Niemożliwe dla człowieka. Dla Boga wszystko jest możliwe. Oto nasza matka w Fatimie mówi nam, że to wszystko się stanie, jeśli ludzie spełnią jej życzenia, bo Bóg pragnie, aby nastał czas pokoju, nawrócenie Rosji, by w znaku niepokalanego serca dokonało się zwycięstwo nad wszelkim złem. Aby to się stało, trzeba wypełnić to, o co prosi Bóg przez Maryję. Wiemy o tym, czym jest Fatima. Wiemy o tym, że Maryja mówiła o różańcu, o niepokalanym sercu. Ale wiedzieć to jedno. Trzeba to wypełnić. To też, by otworzyły się ludzkie serca, by od mowy przejść do czynów, potrzeba otwartych serc. To też po stu latach od ukazania się Matki Bożej w Fatimie widzimy, że wielu z nas jest świadomych, że potrzeba codziennego różańca, pokuty w intencji grzeszników, ale ciągle gdzieś pozostaje jeszcze to wyzwanie, by połączyło nas wynagrodzenie w pierwsze soboty miesiąca. To też, by to się dokonało, byśmy wszyscy byli przy niepokalanym sercu Maryi w pierwsze soboty miesiąca, trzeba naszej wspólnej modlitwy. Dlatego po zakończeniu Wielkiej Nowenny Fatimskiej rozpoczyna się kolejne dzieło, by otworzyły się ludzkie serca, by zjednoczyły się we wspólnym zatroskaniu, by połączyła nas jedna wspólna intencja. Jaka? By Maryja była bardziej znana i miłowana, by jej wezwanie z Fatimy poznał i wypełnił świat. To dzieło nazywa się dziełem krucjaty jednej intencji. By połączyła nas jedna intencja, to zatroskanie, by w końcu zmienić świat, nie własną, ale Bożą mocą. To się stanie, jak się otworzą ludzkie serca. By to się stało, potrzeba Bożej łaski. To też się modlimy. Wypełniamy Boże pragnienie, bo to Jezus pragnie, by Maryja była bardziej znana i miłowana, pragnie nabożeństwa do jej niepokalanego serca.
To też łączy nas to wspólne zatroskanie, ta wspólna jedna intencja. Jeśli chcesz podjąć to dzieło, uczyń w tej intencji cokolwiek. Ideą tego dzieła jest nie co masz zrobić, tylko w jakiej intencji. Uczyń jakiekolwiek dobro, ale połącz je właśnie z tą intencją, by Maryja była bardziej znana i miłowana, by jej wezwanie z Fatimy poznał i wypełnił świat. Jeśli to wymodlimy, że pokochają ludzkie serca Maryję, że wypełnią to, co prosiła w Fatimie, to Polska wypełni swoje zobowiązanie. Wypełnią się zapowiedziane przez Boga w Fatimie obietnice. Zwycięstwo nad złem, nawrócenie Rosji, czas pokoju i triumf niepokalanego serca. By to się stało, potrzeba uczynić to, o co prosi Bóg przez Maryję. Wiele osób jeszcze nie zna tak Fatimy, że jest w stanie oddać temu dziełu swojego serca, swoje serce. To też modlimy się o to. Temu służy krucjata, która pragnie połączyć nas wszystkim w tym wspólnym zatroskaniu. Ożywić w nas świadomość, że naprawdę możemy zmienić świat. Nie własną mocą, Bożą mocą. Niech połączy nas jedna intencja, by świat pokochał Maryję, by uczynił to, o co prosiła w Fatimie.